W czasie II wojny światowej Polska straciła prawie 6 milionów obywateli, co w ogólnym bilansie lokuje nas na trzecim miejscu. Jednak patrząc na nasze straty z punktu widzenia elit, straciliśmy ich najwięcej. A chodzi tu zarówno o tych, którzy zostali zabici, co symbolizuje Katyń, jak i o tych, którzy do Polski nie mogli wrócić. Wyjątkową rolę odgrywają ludzie, których praca związana jest wprost z kształceniem kolejnych pokoleń i kolejnych elit, którzy tworzą kulturę polską najwyższych lotów. Dlatego warto tytułem przykładu sięgnąć po dane dotyczące polskiej emigracji w Wielkiej Brytanii. Po wojnie przebywało tam około 10 tysięcy Polaków z wyższym wykształceniem, z czego około 1000 inżynierów, prawie 800 lekarzy i dentystów, ponad 600 prawników, około 400 aktorów, muzyków, malarzy i rzeźbiarzy, 130 dziennikarzy, prawie 700 nauczycieli szkół podstawowych, ponad 300 nauczycieli szkół średnich, 65 profesorów i tysiące wykwalifikowanych urzędników. Była to wręcz armia ludzi posiadająca solidne wykształcenie przedwojenne i patriotycznie uformowany kościec moralny. Dziennikarze mogli prowadzić wiele znakomitych pism, dzienniki, tygodniki, miesięczniki. Byli też w stanie realizować świetne programy radiowe dzięki doskonałemu opanowaniu polskiej dykcji, co jest kluczowe w tego rodzaju pracy. Słyszymy dziś, jak w wielu stacjach radiowych język polski się cofnął, a lansowane wzory przyprawiają o dreszcze każdego, kto ma minimum szacunku dla mowy ojczystej. Nie mówiąc już o politykach, dla których maniera błędnego wymawiania polskich dźwięków lub uporczywe mamrotanie stały się swoistym logo, znakiem rozpoznawczym. Ile kancelarii adwokackich mogliby otworzyć prawnicy reprezentujący pewien etos zawodowy? Ilu sędziów mogłoby wydawać wyroki zgodne z elementarnymi wymogami nie tylko prawa, ale przede wszystkim zdrowego rozsądku i sumienia? Ilu inżynierów mogłoby zadbać o rozbudowę całej infrastruktury, która po dziś dzień sprawia wrażenie, jakby wojna skończyła się dopiero wczoraj? Wystarczy wybrać się w podróż samochodem lub pociągiem. W wielu miejscowościach dworce wyglądają tak, jakby wczoraj zostały zbombardowane, a mieszkańcy uciekli. A szkoły, choćby podstawowe, jak wspaniale reprezentowały poziom, skoro ktoś, kto skończył choćby 4 klasy, Przed wojną do tej pory nie może zapomnieć kultury osobistej nauczycieli, atmosfery w klasie, czytanych lektur, recytowanych wierszy czy śpiewanych piosenek. I wreszcie chluba naszej inteligencji, przedwojenni profesorowie, każdy po ośmioletnim gimnazjum, każdy, niezależnie od późniejszej specjalizacji, sypał cytatami greckimi lub łacińskimi, nienaganne maniery, życzliwość, uczciwość, patriotyzm, honor i znowu śliczny, wyraźny polski język, jakiego dziś z katedry prawie już nie usłyszysz. A nawet urzędnicy przedwojenni, którzy rozumieli, że państwo polskie jest tak postrzegany przez przeciętnego obywatela, jak traktowany jest on przez urzędnika. Stąd brało się to poczucie odpowiedzialności za sposób odnoszenia się do współobywatela. Czy wreszcie aktorzy polscy, znani z przedwojennych teatrów i filmów, jeśli tylko przeżyli wojnę, próbowali odtworzyć klimat środowiska, które nie może żyć bez Mickiewicza, Słowackiego, Krasińskiego, Fredry, Wyspiańskiego. Dlatego na emigracji wystawiano nasze wielkie arcydzieła, pomniki mowy polskiej, aby każdy spragniony mógł się nasycić. A dziś w wolnej Polsce jakże często strach iść do teatru, strach film oglądać lub włączyć telewizor, bo tam nie ma już Polski, tam kultura polska dogorywa. Tragizm emigracyjnych elit polegał na tym, że nie można było pracować dla swoich rodaków w Polsce, ale również na tym, że na obczyźnie trudno jest wychować następców. Dopóki więc żyło pierwsze pokolenie emigrantów, dopóki miało siły i twórczą inwencję, to działy się rzeczy wspaniałe. Żyła Polska w Londynie, w Toronto, w Chicago, w Nowym Jorku, ale nieubłagany czas i rozłąka podcinały skrzydła największym. Więc teraz tu musimy odrodzić nasze elity, bo nie ma narodu bez elit. Z takim nastawieniem rodzice muszą wychowywać swoje dzieci, a szkoły kształcić uczniów. Elity nie spadają z gwiazd, lecz rodzą się w sercu narodowej kultury. Szczęść Boże.